Rozpoczęła się nowa era w technologii sprężania powietrza. Bardziej zrównoważona, bardziej wydajna, bardziej energooszczędna, ale także wyjątkowo kompaktowa. Nie jest to kolejna generacja, to nowa generacja. Inteligentna inżynieria tworząca kompaktową obudowę, mniej materiałów, mniej części, mniej odpadów oraz mniejsze zużycie energii. Z dumą przedstawiamy całkowicie nowe, smarowane olejem sprężarki powietrza z regulowaną prędkością obrotową R F oraz R T E czterdzieści pięć i pięćdziesiąt pięć. Najlepsze rzeczy są w małych obudowach. Mniejsze koszty energii, mniejsze koszty konserwacji, mniejszy wpływ na środowisko, mniejsze koszty wykorzystania przestrzeni, zajmują nawet o czterdzieści procent mniej miejsca. Sprężarki jedno- i dwustopniowe z naszą opatentowaną technologią. Niezwykle wydajne i kompaktowe, zaprojektowane i wyprodukowane w naszym Centrum Doskonałości w Niemczech. Do dziesięciu procent większy przepływ oznacza o dwanaście procent mniejsze zużycie energii. Zintegrowany filtr oleju, zawór termostatyczny i zawór zwrotny w obudowie sprężarki oznacza mniej rur, mniejsze ryzyko wycieków oraz łatwiejszą obsługę i konserwację. Innowacyjny zawór regulacji oleju zapewnia wysoką wydajność i ochronę przed kondensacją. W połączeniu z silnikami z magnesami trwałymi lub silnikami klasy I E cztery zapewnia najwyższą wydajność przy stałej i zmiennej prędkości. Zintegrowany lub gotowy do użycia system odzyskiwania ciepła pozwala zaoszczędzić nawet siedemdziesiąt pięć procent energii. Ponadto oferujemy kompleksową gamę urządzeń do uzdatniania powietrza i urządzeń końcowych zaprojektowanych i wyprodukowanych zgodnie z tymi samymi wysokimi standardami co nasze sprężarki. Dodaj do tego nasze kompleksowe pakiety serwisowe i gwarancyjne oraz platformę monitoringu Helix do proaktywnej konserwacji minimalizującą przestoje i maksymalizującą czas pracy oraz Ecoplant, który zapewnia system inteligentnego sterowania i zoptymalizowaną wydajność energetyczną. Zalety są oczywiste, ale to jest Ingersoll Rand. To jeszcze nie wszystko. Jesteśmy tak pewni trwałości naszej technologii, że obecnie zapewniamy dwunastoletnią gwarancję na blok sprężarki powietrza z Ingersoll Rand Care. Zapewnia to spokój ducha na długie lata. Całkowicie nowe sprężarki powietrza o stałej i regulowanej prędkości R F oraz R T E czterdzieści pięć i pięćdziesiąt pięć smarowane olejem. Ingersoll Rand. Lider w dziedzinie technologii sprężania powietrza od dziesięcioleci.